Witaj, ja mam na imię Makafanka i mam świetną historię.
Sorry, zły głos dobrałam XD. Moja przyjaciółka wrzuciła do morza żelazko, a więc to było tak. Opowiem wam, dlaczego jest globalne ocieplenie. Moja przyjaciółka dała pomysł, by wrzucić do morza żelazko. Nie uznałam to za głupi, no ale miałam jednak do niej kilka pytań, ponieważ przez to może zetknąć statek lub stać się coś gorszego. Zadałam jej te pytania. Pokazała nowiutkie żelazko, a ja się zdziwiłam. Myślisz, że to dobry pomysł? Fenomenalny, hahaha, odpowiedziała. Więc poszłyśmy na plażę i podeszłyśmy do morza. No i po nowym żelazku wrzuciła plum. I kilka dni później w radiu mówili o żelazku i globalnym ociepleniu i żeby tak nie robić. I rzeczywiście było gorąco i morał z tego taki, by nie wrzucać żelazek do morza. Pamiętajcie o tym, dzieci. Jak myślicie, czy moja przyjaciółka dobrze zrobiła?